Zapraszam na drugi kolejny rajd pieszy na Barbarkę.
Który odbędzie się dwunastego lipca.
Pośród zieleni na zielonej łące odbędą się zajęcia rekreacyjno-sportowe.
Poprowadzone przez naszą rehabilitantkę oraz zajęcia filmowe.
Zajęcia rekreacyjne, filmowe oraz ognisko zostanie sfilmowane przez naszą grupę. Będzie to można zobaczyć wkrótce
Spędzimy, spędzimy razem przyjemnie czas, pośmiejemy się i pożartujemy.
w koleżeńskim gronie.
Zbieramy się na pętli Wrzosy jeden, gdzie stają linie między innymi dwadzieścia siedem i szesnaście oraz trzydzieści jeden o godzinie piętnastej czterdzieści pięć, skąd ruszymy na Barbarkę.
To nie będzie długi spacer i sądzę, że wszyscy damy radę.
Nasze spotkania tworzą zawsze miłą atmosferę, ładują akumulatory, dają nam siłę do przetrwania codziennego szarego dnia.
Pragniemy też zrobić z tego naszą cykliczną, stowarzyszeniową imprezę.
Ty też musisz się tam pojawić.
Przyjdź! Będzie dobra zabawa, nie pożałujesz.